Witajcie. Witajcie, moi drodzy, w nowej serii. Jak już widzicie, jest to, będzie to Doom dwa, o czym zresztą też mówiłem wcześniej już w poprzednim, wczorajszym odcinku. Jest dwudziestego dziewiątego maja, poniedziałek. Zaczynamy nową przygodę, nową serię z jeszcze bardziej krwawą i rozbudowaną wersją Dooma. Oczywiście single player, nowa gra. Rozegramy sobie ten podstawowy epizod, jakim jest Piekło na ziemi. Poziom Hurt Me Plenty. A to z tego względu, że jest to odświeżona wersja Dooma, już gdzie sterujemy wsadem i myszką. Także jest o wiele łatwiej. A, no i właśnie jeszcze chciałem tak zaznaczyć, że wyłączyłem ten celowniczek na środku ekranu, tak jak radziłeś to, tak jak radził to a kto to jeden. Tak więc myślę, że będzie ok. Zaczynajmy więc. No i właśnie. Legendarna już mapa. Równie legendarna co ta pierwsza. Z pierwszej odsłony odwracamy się do tyłu i tutaj znajdujemy piłę, z której raczej nie będę korzystał, chociaż może, chociaż może załatwimy ich piłką. Przynajmniej tych dwóch rzezimieszków, moich byłych, byłych kolegów. Jesteśmy na ziemi, prawda? Wróciliśmy z piekła. Przekonanie o tym, że przekonanie o tym, że zło zostało pokonane. Wróciliśmy na ziemię, gdzie, jak pamiętamy, zastaliśmy martwego króliczka, naszego pupila. Teraz musimy powziąć zemstę. No i przy okazji obronić ziemię przed atakiem demonicznych sił. Pierwszy sekrecik. No tą mapę akurat nie jakoś jeszcze w miarę pamiętam. Tak więc może uda się odkryć wszystkie sekrety, choć nie jestem tego w żaden sposób pewny, ale to tu jest jeszcze, jeszcze rakietnica, ale to zaraz się do niej dostaniemy.
Tutaj był. Tutaj był hełm. Tak więc co, do przodu. Tutaj jest jeden skurwiel zamknięty i z niego trzeba się pozbyć jak najszybciej. Ale oczywiście nie udało mi się to. Już nie był niegrzeczny, że postanowili go zamknąć. Tędy sobie wyjdziemy. Ale gdzieś to jest. Jeszcze tutaj właśnie jest kolejny sekret. Ale to nie koniec sekretu, bo oto, oto kolejne. Skacząc tutaj, odkrywamy wcześniej wspomnianą już rakietnicę. Zabawmy się jeszcze z tymi skurwielami. Dobra. I otrzymaliśmy strzelbę. Oczywiście jest to strzelba znana z jedynki, ale już w drugiej, w drugim, w drugiej mapie, na drugiej mapie będzie nam dane postrzelać sobie z równie legendarnej dwururki. Podsumowanie oczywiście udało się. Udało się na sto procent wykonać pierwszą misję. Dlatego też lecimy. Lecimy od razu do drugiego epizodu. Do drugiej misji, przepraszam. Epizod jest cały czas pierwszy. Musiałem włączyć na chwileczkę pauzę, zobaczyłem, czy aby na pewno mi się to nagrywa, bo po cichutku na paluszkach. Tak jest. Myślałem, że zdechną, zdechną obaj za jednym strzałem. Niestety tak się nie stało. Słuchajcie, dzisiaj chciałem wam coś po-, zakomunikować, kogoś polecić. Użytkownik Drip. A to też dlatego, bo kolega Drip w swoim filmie również polecił i mnie. Ale to jest jeden z powodów, dla którego to robię. Link do jego kanału będziecie mieli w opisie, a, a mówię też o tym dlatego, bo Mały Fiat pisałeś mi, żeby nagrał Dooma dwójkę. Kurwa. Ale również i jakieś watsy, prawda? Autorskie mapy. Trzech na kurwa na raz. Autorskie mapy użytkowników, graczy.
Ja mam lepszy pomysł. Watsami zajmuje się właśnie w super sposób użytkownik Drip. Nagrał już dwa odcinki, chyba nawet trzeci się dzisiaj pojawił. No ja jestem oczarowany, że tak te mapy wyglądają. Także użytkownik Drip, do którego jeszcze raz powtarzam, będziecie mieli link w opisie. Nagrywa watsy z Dooma. Nie tylko. Z tego co widziałem. Tak więc polecam zapoznać się. A co do moich watsów, wszystko się okaże. Najpierw ukończmy tego Dooma. Dooma dwójkę. A co będzie później, to zadecydujemy wspólnie. A tutaj jeszcze było tak jest. Tutaj jest ten. Jest tutaj ten teleport, który słyszeliśmy wcześniej. Mamy czerwony klucz. Kartę dostępu, bo to już nie czaszki, bo jak, jak wiemy, jesteśmy już na Ziemi, prawda? Na której rozpętało się piekło poprzez przedostanie się sił demonicznych na naszą planetę, kurwa. I tutaj, właśnie tutaj, z tego co pamiętam, będzie znajdowała się legendarna już, niezwyciężona dwururka, która przeszła do historii i trwa w niej do dziś, nawet w najnowszej odsłonie Doomie Eternalu. Tam jest oczywiście nieco zmodyfikowana, bo posiada ten hak, którym możemy... Idziemy teraz do tego żółte, czerwonych, czerwonej kraty. Posiada ona po prostu hak, którym możemy się przyciągać do wrogów, ale to oczywiście na pewno wszyscy doskonale wiecie, bo większość z was grała już Eternala. Jak i domyślam się, dodatki. Ja w dodatki jeszcze nie grałem, ale jakoś mi do tego, powiem szczerze, nie śpieszno. Dobra, ja tak idę, chodzę sobie, chodzę, a to jest drugi już poziom. A zapisu jak nie było, tak nie ma. Cześć. Cześć. Żegnaj. Tak, tu też trzeba uważać, bo tu jest naćkane tymi... O kurwens! Naćkane tymi beczkami.
A jest to broń obusieczna. W wspaniały sposób potrafi za jednym zamachem pozbyć się grupki wrogów, ale tak samo jak już to obserwowaliśmy wcześniej na moich Zagrajmy, potrafi w szybki sposób pozbawić życia tego, kto strzela do takich beczek. A ja mam tendencję, jak wiecie, do umierania w tak idiotyczny sposób. Zauważyłem też w poprzednim odcinku, że gra była nieco za cicho, tak mi się wydaje przynajmniej. Coś próbowałem z tym teraz na szybko zrobić, ale z jakimś skutkiem to się jeszcze okaże. Sprawdzałem, niby, niby jest trochę głośniej, ale nic w O B S nie zmieniałem, jakby ktoś się zastanawiał. Sekretu chyba nie mamy ani jednego na swoim koncie, ale to sprawa, jak wiemy, drugorzędna. No i odnośnie tego głosu. Nie wiem, co się stało, ale tak jakby mi wyciszyło po prostu audio. Z nieznanych mi dotąd przyczyn. A jeszcze takich aktualności, jakby ktoś nie, nie widział, a chciałby, zastanawiał się, gdzie jest Kejnicki. Wczoraj wrzucił filmik, że rozpoczyna nagrywanie na Twitchu. A więc myślę, że warto, warto się w takie konto na, takim, na tej platformie też zaopatrzyć. Ja to zrobiłem, oczywiście miałem kiedyś tam jakieś tam swoje konto, ale niestety nie pamiętałem hasła. Musiałem założyć nowe. Także Vesper Corax póki co będzie nagrywał również na Twitchu. Live'y w sensie. I to by było chyba na tyle, jeśli chodzi o jakieś wiadomości, opowieści dziwnej treści. Za cholerę nie mogę sobie przypomnieć, gdzie tu był jakikolwiek sekret. Ale nikogo to nie dziwi, prawda? Tu jest tak ciemno, mnie dziwi, że nie ma tutaj żadnego noktowizora. Albo jest, tylko po prostu go nie, nie znalazłem. Dwa klucze w naszym posiadaniu. Tak więc gdzieś tu na pewno jest jeszcze jakiś ukryty poziom. To wygląda tak obiecująco, jakby to miało się zaraz otworzyć, ale nie, może trzeba strzelić do tego. Chyba nie.
Nic, nic nie szkodzi. Dobra. Zatem byle do wyjścia. Byle do wyjścia. I ten niedługi, acz myślę, że treściwy odcinek przejdzie już do historii. Dobra, nie ma się co plątać jak smród po gaciach. I podsumowanie. Przynajmniej wszyscy zdechli. O! O, proszę bardzo. To bardzo miłe zaskoczenie. Ja z tego miejsca serdecznie Wam dziękuję za pooglądanie. Jeszcze raz powtórzę. Kanał użytkownika Drip. Link będziecie mieli w opisie. Tam chłopak ogrywa Watsy do Dooma. Serdecznie polecam. Żegnam się z Wami. Trzymajcie się. Do następnego i cześć.